TERMOFOL Designer. Narzędzie do projektowania instalacji ogrzewania podłogowego w oparciu o folie grzewcze na podczerwień oraz maty i kable grzewcze. Platforma ta jest nowoczesna, wielofunkcyjna, a także przyjazna dla użytkownika. Do czego służy platforma TERMOFOL Designer? Z jej pomocą wygenerujesz ofertę dla klienta zawierającą projekt instalacji grzewczej, zestawienie materiałów, podsumowanie kosztów zakupu produktów i instalacji. Aplikacja pozwala również na dodatkowe generowanie zleceń montażowych oraz protokołów odbioru inwestycji. Dlaczego warto używać TERMOFOL Designer? Dedykowane oprogramowanie to autorskie narzędzie firmy TERMOFOL, które wspiera projektowanie systemów ogrzewania podłogowego. Integralność szkoleniowa. Oprogramowanie jest częścią programu szkoleniowego firmy dla osób, które ukończyły kurs i zdobyły certyfikat autoryzowanego instalatora TERMOFOL. Wsparcie dla profesjonalistów pomaga instalatorom w przygotowaniu precyzyjnych projektów instalacji grzewczych. Rozszerzenie kwalifikacji. Uczestnicy kursów zdobywają nie tylko wiedzę teoretyczną, ale także praktyczne umiejętności projektowania i montażu za pomocą TERMOFOL Designer. Innowacyjne rozwiązania. Oprogramowanie wspiera tworzenie nowoczesnych, energooszczędnych systemów grzewczych. Wsparcie w optymalizacji projektów pozwala na tworzenie optymalnych i efektywnych systemów grzewczych.